Cześć! W nawiązaniu do poprzednich filmików dzisiaj chciałabym Wam pokazać zakładanie rajstop kompresyjnych. Zaczynamy oczywiście od założenia rękawic gumowych. I tak, bierzemy produkt, tak yy, strzepujemy z nim, żeby równiutko się ułożył. Patrzymy, gdzie jest pięta, pięta, żeby ułożyła się nam z tyłu. I uwaga, pierwsza noga, pierwsza stopa, wkładamy i podciągamy. Tak jak wszystkie produkty, wieloetapowo, co kawałeczek, tak żeby równo produkt naciągać. Zawsze najtrudniej stopa, pięta. Tu pilnujemy, żeby pięta była we właściwym miejscu. Prawa i lewa strona, żeby były równo ułożone. Też należy dbać, żeby palce nie były zbyt mocno naciągnięte, bo możecie wtedy odczuwać dyskomfort. Także palce w miarę luźno, pięta równo i podciągamy przez kolanko, tu z kolanka, żeby, żeby w dole podkolanowym nic nie uciskało. I w tym momencie przechodzimy z, drugo, z zakładaniem drugiej nogi. Kolejny raz to samo, czyli podciągamy. Jeżeli czulibyście, że jest ciężko, że nie możecie podciągnąć produktu, to można takim przegłaskiwaniem po wierzchu też, szczególnie właśnie tutaj przód stopy, też może to być pomocne. I podciągamy. Także podciągamy, sprawdzamy piętę, przegłaskujemy, żeby była równo ułożona i przechodzimy do kolana. Dobrze. Mamy w ten sposób. Teraz jedna noga, idziemy do pachwiny, druga noga, podciągamy część biodrową, podciągamy. I teraz przechodzimy do założenia góry. Tu już jest troszeczkę trudniej, ale staramy się chwycić pas tak, żeby równo przejść do góry. Jeśli chodzi o górę, to jest taki wyjątek. Można na, tam, na ten ostatni etap zdjąć sobie rękawice i właśnie część majtkową założyć bez rękawic. Też jak już macie założone rajstopy, można włożyć dłoń w środek i po prostu równo sobie poukładać, tak żeby nic Was nie uciskało. Gotowe!